Po czterech godzinach wyjechaliśmy z granicy. <laughs> dwudziesta trzecia piętnaście, już godzina policyjna we Lwowie się zaczęła, my jedziemy, jesteśmy gdzieś w, nie wiem, w jednej trzeciej drogi między granicą a Lwowem. Jeszcze musimy się dobić do hotelu, nie? Także wesoło. Ciekawe, czy nie będzie przypało na wjeździe do miasta. Serio. Ale może nas puszczą.
We'll swing in, but uh, you might have to wait on this side of the road so we don't block the road up because the gate's probably shut.
No to dojechaliśmy do Lwowa. Ogólnie rzadko yy, widać ludzi na ulicach, bo już jest godzina policyjna.
Yeah, we think the chap's in his little gatehouse, so we'll just see if he comes out. If he doesn't, I'll head to reception.
Ale widać tych ludzi. Chodzą, jeżdżą na rowerach, na piechotę. Dużo młodzieży widać. O, właśnie policja za, zawyła, ale pojechali. Także jest y, dość ciekawie. O, stacje benzynowe potwierane, kebaba przed chwilą otwartego widziałem, także też ciekawie. Nie wiem, co my odpierdzielamy, ale chyba chcemy się dostać do hotelu. Chyba tak. Druga dwadzieścia siedem w nocy i oczywiście nalot, nie? Nie wiem, co mam wam powiedzieć. No srogo. Cała Ukraina się w aplikacji z ostrzeżeniami zaświeciła na czerwono, więc... Ale z tego, co widziałem... Czekajcie, które to jest kurwa piętro. Jeszcze jedno. Z tego, co widziałem, to tam bardziej yy, Charków i Kijów atakowali. No i oczywiście okolice Chmielnickiego, nie? Bo tam jest elektrownia atomowa. A tak poza tym to na szczęście nic nie pier... <clears throat> i tak dalej. O, szmaty tak ułożone, że tylko zakładam spodnie, zakładam buty i wszystko mam w spodniach. Resztę zostawiam w razie coś. O, jestem w hotelu, bo był tani i... i... Co mam powiedzieć? No, ale mają nieciekawie na tej Ukrainie, naprawdę. Nic tylko współczuć. Dobra, idę spać. Może kolejnego alertu nie będzie.
Увага, громадяни! Повітряна тривога! Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди або заховайтеся на місцевості.
Już drugi raz wyło od wczoraj, ale z tego co widziałem, to yy, ludzie są cwani, bo yy, jest taka, jedno, że jest apka R-Alert, która pokazuje, w którym regionie jest alert, a druga sprawa to jest taki kanał na, na Telegramie, gdzie można sprawdzić, co gdzie leci i, i co się z tym dzieje, bo wojskowi nas tam, tam rzucają informacje, nie? Odnośnie y, głupot, który pisze M S Z, y, to tak, na granicy nikt nie sprawdzał, y, Rezerwacji noclegu, nikt nie sprawdza ubezpieczenia, nikt nie sprawdza e, tego, ile macie pieniędzy, gdzie jedziecie i tak dalej. M S Z swoje życie robi swoje, nie? Standardowo. Gdzieś tam jeszcze na stronach M S Z-u chyba wisi informacja, że trzeba mieć testy na covid. Nie, nie trzeba mieć. No ale muszę wam powiedzieć, że jedno to mi się w tym kraju od zawsze podobało. Niektóre dziewczyny są takie, że głowa boli. E, idę tam, tam są jakieś sklepy z telekomami, może simkę ogarnę na internet. <clears throat> Bo wczoraj tyle co wjechałem na granicę, odpaliłem mapę i sto złotych poszło do piachu, nie? Ogólnie we Lwowie to się czuję jak we Wrocławiu, bo architektura jest w chuj podobna. I te agregaty są wszędzie, dosłownie. Tam jeszcze jeden stoi. Tam. Są non stop zaniki napięcia, nie? I wyłączenia. Siedzi człowiek na mieście, niby darmowe Wi-Fi jest tutaj we Lwowie na Starówce. Eee, I non stop. Cyk, cyk. Jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma. W hotelu prąd jest, nie ma, jest, nie ma. Woda jest, nie ma, jest, nie ma. Przejebane. Dosłownie. A tutaj macie najlepsze auto w całym Lwowie. <laughs> To jest dopiero reklama, nie? Gazda Cafe.
Марія, ми не можемо йти.
No. Za takie granie to i ode mnie dostali kasę. Pojemnik na kasę, nie? <laughs> A tutaj drony. Drony. O kurwa. Ten to już w ogóle jest. Army of Drones. Srogo. Idę broń pooglądam.
Czekam na znajomą, a w tak zwanym międzyczasie biznes się kręci po całości. Gość z balonami, jakieś... Tutaj te dwie dziewczyny wciskają turystom wstążeczki za hajs, nie? <laughs> Niby studentki. Tam wojskowi stoją. A, jestem przed najlepszym sklepem we Lwowie. Po prostu nie ma lepszego sklepu. Teatr piwny. Dwa piętra piwa. <laughs> Czy tam trzy nawet. Nie widzę nigdzie żadnych zniszczeń, to co mam nagrywać. Przynajmniej tu, nie? No, także miasto żyje. Przynajmniej to. Naprawdę ta knajpa to ma klimat. Ale mają wybór piw, po prostu coś cudownego. No, to spotkałem się z, Krysz- z Krystyną. Posiedzieliśmy trzy godziny, pogadaliśmy o, o wszystkim absolutnie. Czekaj, pójdę se tędy i ten, naopowiadała mi masę różnych ciekawych rzeczy. Idę, idę do hotelu, ogarniam pociąg i jutro do Kijowa, nie? Ogólnie miasto jest zawalone. Dzisiaj w sobot- jest sobota, jest popołudnie, e, słońce już trochę zelżało i, i tutaj to centrum to jest zapchane na maksa ludźmi. Serio. Powiem wam, że Lwów bardzo, ale to bardzo mi przypomina e, Wrocław. W sensie architektonicznie. E, ze zniszczeń e, to nie widziałem niczego. A, i, i ciekawostka. E, wszystkie jakieś ważniejsze pomniki, e, zabytki czy coś takiego są ogrodzone siatką i rusztowaniami, czymkolwiek się da, że w razie jakby tutaj spadło coś, to żeby odłamki tego nie zniszczyły, żeby siatka zatrzymała chociaż część, nie? E, tam jest taki kościół, że ma witraże blachą pozasłaniane, że w razie, w razie coś, to żeby witraże nic nie ruszyło. Dobra, chuj, nie mogę dalej nagrywać, bo policja stoi. <laughs> Ja to jestem gigant. Żeby zrobić zdjęcie tych rusztowań, podbiegłem do gliniarzy, mówię, panie, ja to zdjęcie chciałem zrobić, ale wy mi tu siedzicie, możecie się przesunąć? <laughs> Gość mówi, dobra. Ale mam zdjęcie. A gość się uśmiał ze mnie. Mówi, co się stało, że pan tak do mnie biegnie? Mówię, nie, no zdjęcie tylko chciałem. <laughs> Właśnie macie pozasłaniane. Od tutaj. Blachą. Bo kościół im ma witraże, nie? A z drugiej strony jest tego, tej blachy więcej jeszcze. Zaraz wam pokażę. Jakaś tam ochrona zabytków jest. To jest taki pomnik, nie wiem, Posejdona, czegoś. To też jest osłonięty siatką, jeszcze banerami, że chronimy nasze dziedzictwo, czy coś tam. O właśnie. O. Worki z piaskiem, rusztowanie, płyty wirowe, bo tam zabytkowe jakieś witraże. I tak to wygląda. O, i tak to wygląda. Tam na górze szkła nie chronią, ale to na dole chronią, nie?
I tak się, tak się chroni zabytki. W sumie lepsza taka metoda niż żadna. A, a tutaj jest ten Posejdon czy inny tam złamas. Fontanna ogólnie, z tego co pamiętam kiedyś. I też zasłonięty siatką i, i e, żelastwem, żeby od odłamków nie oberwał. A i jeszcze odnośnie tych y, aplikacji, <clears throat> o których wam mówiłem, to już się Ukraińcy nauczyli tego, że e, sprawdzają, co leci i w jakiej ilości, i dopiero zaczynają myśleć. E, Krystyna mówiła, że e, jak leci jeden mig, to tam olewka, jak leci więcej niż jeden, to zaczynają się zastanawiać, czy, czy się schować, czy nie, i też zależy, w którym regionie są, nie? Nie jest wesoło, ale tutaj we Lwowie jeszcze tragedii nie ma, ale gdzieś tam na wschodzie albo blisko większych zakładów energetycznych to już mówiła Krystyna, że jest no nieciekawie z tymi bombardowaniami. Muszę wam powiedzieć, że ta starówka lwowska to się ciągnie na ładne pięć kilometrów, jak nie lepiej. Pół miasta prawie. Dopiero gdzieś tam majaczą nowe budynki. I zaskakująco to miasto jest bardzo czyste. Nie widziałem nigdzie śmieci na ulicach, jakichś takich, wiecie, takiego szajsu jak, nie wiem, w Rumunii czy gdzieś, nie? Że idzie się przez miasto i można się o, o śmieci potknąć. A tutaj idę na dworzec kolejowy, <laughs> bo wczoraj znalazłem bilet za dwanaście pięćdziesiąt do Kijowa, Lwów-Kijów, także fajno. Ogólnie stopem nie da się jeździć po Ukrainie, bo nikt nie bierze podobno. I ogólnie podobno nie wolno nawet, bo jest tyle min i wszystkiego, różnych niewybuchów wszędzie, że coś takiego jak nocleg w krzakach mógłby być ostatnim, więc ryzykować życie za dwanaście pięćdziesiąt, no to wiecie. Życie albo deportacji, nie? Bo jakby coś się komuś nie spodobało, to od razu <clears throat> kopa w dupę, mandat i do domu. Dworzec, a taki ło, w tym Lwowie taki ło ten dworzec. We Wrocławiu jest ładniejszy, <laughs> chociaż ten na pewno większy. W Kijowie będę około dziesiątej teoretycznie, dziesiątej wieczorem. Mam zaklepany jakiś hostel za dwadzieścia pięć złotych. Ceny na Ukrainie to jest, to jest to, co ja lubię, nie? I chyba każdy lubi takie ceny. Za pociągi, za, za hotele. Fajki było siedem, dziewięć złotych, dziewięć złotych to już takie lepsze, nie? Ogólnie tu wczoraj jakaś burda była, jak szedłem po bilet. To się policji nas zjeżdżało, ganiali jakieś kurde kolesi, nie wiem, o co chodzi. Ja wiedziałem, że to się skończy takim pociągiem, nie? Tam już jakiś nowszy stoi, ale też nie za nowy. A to, to będzie, to będzie przygoda <laughs> dopiero, coś czuję. A jeszcze, żeby było śmieszniej, to w Kijowie czeka mnie pięciokilometrowa przeprawa przez miasto. Yy, żeby przed północą dotrzeć na, na hostel, nie? A mógłbym niby się gdzieś przekimać na dworcu, ale zaraz mnie milicja zwinie. W ogóle jak ten pociąg jest długi, tam się dopiero kończy chyba. Ja pierdolę, ile on ma wagonów. <clears throat> I leci przez całą Ukrainę, nie? Aż do Dniepra. A później pewnie jeszcze dalej. Z przesiadką, także śmiesznie, śmiesznie. A w plecaku mam półtorej wody, cała butelka to pół litra i jeszcze piwo. Konserwę, e, pasztet i, i No, powiedzmy ćwiartkę chleba. Ale chleb dobry, razowy i typ-, typowy razowy, więc nie jakieś kurwa na karmelu dziadostwo jak u nas. <laughs> Ja wiedziałem, że ten pociąg to może być yy, drobna pułapka, nie? Także kibel zaskakuje jakością. A pociąg ogólnie wygląda tak. Czyli tak jak, no nie wiem, jak chłopaki na Syberii jeździli, także grubo. Kawa w pociągu za dwa złote. dwa złote, a nie dwadzieścia, tak jak w polskich. Smakuje świetnie, ale taka siekiera. No łyżka prawie stoi. <laughs> Ale naprawdę z, z czegoś takiego kawa smakuje zdecydowanie lepiej. A w ogóle jedziemy przez takie zadupie, że tu miejscami nawet zasięgu nie ma na, na G S M, nie mówię już o, o jakimś <clears throat> sensownym internecie. No to dobry wieczór w Kijowie. Pogoda jest idealna na spacer. <clears throat> Tak z dziewiętnaście stopni, osiemnaście. Ach, godzina policyjna od północy. Już się pytałem wojskowego jakiegoś. cztery kilometry mam do zrobienia do, do hostelu. Także nie no, cztery kilometry w dwie godziny to na luzie, nie? W ogóle śmieszna sprawa, bo całą drogę przegadałem z czwórką Hindusów, którzy studiują medycynę w Kijowie, nie? No, prawie całą drogę. A dobrze nam się gadało. I te ich śmieszne głosiki takie. Ding, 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 ding. Wiecie, jak to Hindus dzwoni z pomocy technicznej, nie? <laughs> Ogólnie goście z tego, z Pendżabu, czyli tam okolice New New Delhi i te, te sprawy. Ale ogarniali dobrze po angielsku, naprawdę. W sumie jak się studiuje po angielsku, to... Bo oni studiują tutaj yy, w języku angielskim, nie? Hindusi. W ogóle się prawie nie nauczyli yy, przez sześć lat studiów e, ukraińskiego, także srogo. I coś, co kocham po prostu na Ukrainie, czyli <clears throat> odliczanie, nie? Na przejściach, na światłach. Nie ma żółtego światła, zamiast tego jest licznik na górze, nad czerwonym. No, zajebista sprawa. I oczywiście wielkie miasto i w okolicach dworca co? Od cholery meneli. Daj cygareta, daj na piwo, daj hrywnę, daj to, daj tamto. Ach, standard. Chłopaki, z którymi jechali, mówili, że już wszystkie sklepy o dziesiątej pozamykane. No tak, pozamykane. Market otwarty. Mikromarkt. A i Kijów, yy, przynajmniej tutaj w okolicach dworca, nie jest tak czysty jak Lwów wszędzie, nie? Także jest dobry, dobra syfiarnia w Kijowie, naprawdę. <clears throat> Nie mówię tutaj o tym, że budynki są jakieś e, pozaniedbywane, bo to kamienice z tego co widzę, ale mówię o chodnikach, nie? No, tu pet, tu coś tam, coś. No tak na rozpieprzane wszystkiego. Idę do hostelu i <clears throat> po drodze jakaś ciekawa dzielnia z kościołami na wzgórzu. Naprawdę niczego sobie. I widzę, że miasto zaczyna powoli pustoszeć, więc tutaj chyba tej godziny policyjnej jednak przestrzegają. Ale menele się tym nie przejmują, menele śpią pod barami. <laughs> Z paru siniaków widziałem, jak kimali. W Lwowie było i śmieszno, i straszno, ale tutaj to widzę, że będzie tylko straszno. Chociaż może być też i śmieszno. Zobaczymy jutro. Na razie do hostelu, umyć się, poprać graty, walnąć piwko i iść w kimę. <laughs>